Przy mikrofonie pan Marcin Kosiorek, starosta łowicki i, i pan Krystian Cipiński, wicestarosta łowicki.
Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam w naszym studio.
Dzień dobry, kłaniam się nisko.
Wczoraj pierwsza sesja Rady Powiatu Łowickiego siódmej kadencji. Uroczysty moment, radni złożyli ślubowanie, ale też ważne momenty nastąpiły w kontekście funkcjonowania oczywiście tego samorządu. Wybór zarządu, myślę, no, był tutaj taki kluczowy. Oczywiście przewodniczący Rady został wybrany. Panie starosto, jak rozmawialiśmy ostatnio, to ja pytałam, czy siódmego przywitamy się znowu i zapytam pana, panie starosto, jak widzi pan przyszłość powiatu łowickiego? Mówił pan, że ach, to jeszcze takie niepewne, no ale to tak właściwie nie było zaskoczeń wczoraj.
No tak, no ale igrzyska się skończyły, ale w trakcie igrzysk zawsze musi być ten element teatru, który odbył się.
Mhm.
A teraz wracamy do rzeczywistości, bierzemy się za pracę. Pierwszy dzień pracy z nowym wicestarostą, z czego jestem bardzo zadowolony. Myślę, że mieszkańcy też, dlatego że wyrazili swoją wolę w trakcie wyborów i no, większości bez formacji, którą reprezentuję, większość była ciężka do utworzenia. Koniec wyborów po prostu nastąpił. W powiecie to jest trochę inaczej. W gminach wybiera się wójta, burmistrza, prezydenta i to jest ten moment już wyboru, który kończy wszystko. A w powiecie to jest moment pierwszej sesji, która nie przeciągała się jak pięć i pół roku temu. Wszystko stało się na, na tej jednej sesji. Zresztą porozumieliśmy się z Łączy Nas Łowicz od razu po pierwszej turze i porozumieliśmy się dwuwariantowo i umów trzeba dotrzymywać, wszystkie umowy są dotrzymane. A teraz...
Dlatego też wczoraj chyba nie było zaskoczenia, że właśnie pan zgłosił kandydaturę pana Krystiana Cipińskiego na wicestarostę łowickiego. To chyba było takie oczywiste, panie starosto.
No tak, no, no tak, no przecież nie kryliśmy tego, natomiast no nie zdradza się kuchni, bo to zresztą mało interesujące tak naprawdę i czasami świadectwo o sobie dają ludzie, którego nie spodziewamy się pewnych zachowań, ale no to jakby no działanie w stresie, pod presją, a potem jest rzeczywistość, która w tej chwili jest dzisiaj, pierwszy dzień pracy nowego zarządu i na tym się będziemy już teraz koncentrować.
Mhm. Wicestarosta pan Krystian Cipiński, rozumiem, że sprawy powiatowe nie są panu obce.
Z powiatem jestem związany od dwa tysiące osiemnastego roku. Od samego początku aktywnie uczestniczyłem w strukturach powiatowych, bo przecież byłem przewodniczącym Komisji Edukacji, już tak najkrócej mówiąc, bo to bardzo długa nazwa. I od samego początku też dobrze nam się współpracowało ze starostą. Myśmy jako Klub Radnych Łączy Nas Łowicz i Powiat Łowicki nigdy nie negowali w sposób uporczywy, złośliwy decyzji podejmowanych przez zarząd.
Ale ja tam pamiętam kilka takich momentów ostrzejszych pracy, pracy Rady, kiedy, kiedy byliście w, w opozycji, no momentami tak iskrzyło.
To był moment, myślę, takiego docierania, troszeczkę też poznawania siebie na początku faktycznie, chociaż my nigdy nie traktowaliśmy siebie jako opozycję.
Mhm.
To nie było naszą intencją, żeby być częścią Rady i jednocześnie przeszkadzać, dekonstruować pracę i Rady, i zarządu. Z biegiem czasu oczywiście to się wszystko wyklarowało.
Czyli rozumiem, różnić się tak, ale mądrze.
Tak, zdecydowanie. To jest, myślę, takie bardzo zdrowe podejście, które powinno towarzyszyć chyba wszystkim przedstawicielom organu wykonawczego, stanowiącego, przepraszam, właściwie w, no, w całym powiecie łowickim. Dzisiaj mamy sesję Rady Miejskiej, również radnych miejskich zachęcam do tego, żeby po prostu się dogadywać i współpracować.
Mhm. Zapytam jeszcze o członka zarządu, bo oczywiście zarząd to starosta, wicestarosta i członek zarządu. Od wczoraj też etatowy, pan Michał Trzoska.
Nie, nie od wczoraj, dlatego że to wymaga zmiany statutu, a statut publikuje wojewoda w dzienniku ustaw.
Ale wczoraj taka propozycja padła na sesji, do tego nawiązuję.
Więc z dniem, tak, tak, więc z dniem, kiedy opublikowane to zostanie, czyli około tam dwa ty- do trzech tygodni maksymalnie może to trwać, wtedy faktycznie będzie jako już pracownik etatowy Michał Trzoska.
Mhm. A dlaczego dopiero teraz taka zmiana nastąpiła, panie starosto?
Dlatego, że w mojej koncepcji nowego zarządu jest to, aby bardziej dynamicznie przystąpić do działań. Rzeczywistość, która jest na zewnątrz, zmieniła się też, dlatego jest potrzeba moim zdaniem właśnie tego typu zmiany. Jest to związane z zarządzaniem powiatem całym, czyli jednostkami i, i urzędem, który funkcjonuje bardzo dobrze. Natomiast będzie wymagał w tej chwili właśnie takiej pomocy, pewnie też reorganizacji, dlatego że jakby nie ma komórki bezpośrednio zajmującej się funduszami europejskimi, nawet w nazwie nie ma czegoś takiego, więc a y, będzie tych konkursów, będziemy starać się składać wszędzie i na wszystko, na co jesteśmy przygotowani oczywiście i na co jest koncepcja, e, więc jeżeli tylko takie będą możliwości, to będziemy to e, składać, przygotowywać te wnioski. No, Michał Trzoska z pięcioletnim ponad doświadczeniem pracy w Urzędzie Marszałkowskim na pewno jest bardzo dobrym nabytkiem już jako pracownik.
Mhm. Pan, panowie, spójrzmy jeszcze na wczorajsze głosowanie. Myślę, że uważni obserwatorzy zauważyli to, jak wygląda skład Rady Powiatu Łowickiego, jak wyglądało głosowanie. Pan starosta dziesięcioma głosami, pan wicestarosta już jedenaście głosów za i, i zdaje się członek zarządu powiatu, pan Michał Trzoska, czternastoma.
Czternastoma.
To też, to też pokazuje.
Tak, ale nie, to nie jest nic nadzwyczajnego, to zawsze tak było, bo w momencie, kiedy wybrany jest starosta, a zawsze, odkąd ja jestem co najmniej, czyli od dwa tysiące szóstego, a tak naprawdę byłem na sesji pierwszej w dwa tysiące drugim roku, kiedy kadencja się rozpoczynała, Zawsze był kontrkandydat i zawsze było to jednym głosem, czy prawie zawsze było to jednym głosem, a potem no to już wiadomo, to starosta jakby zgłasza, bo tylko on może to zrobić, a reszta no to albo może bardzo wyrazić swoją niechęć, albo po prostu głosuje, bo po co, po co już tutaj yy, walczyć i emocje opadły o jeden głos na głosowaniu na wicestarostę, a już potem te emocje były mniejsze i racjonalność,
Nie? Ale panie star... Mhm. I myśli pan, panie starosto, że przy kolejnych głosowaniach te emocje też będą mniejsze, bo tak naprawdę macie jeden głos przewagi, że tak powiem, w Radzie <laughs> Powiatu Łowickiego.
ale to Ale to wystarczy popatrzeć, jak te głosowania wyglądały w tamtej kadencji. No, większość spraw, czy zmiany w budżecie, czy... No najwięcej jest zmian w budżecie głosowanych, prawda?
Mhm.
Więc no, yy, na komisjach są wyjaśniane tematy. No przecież nikt tam nie robi nie wiadomo czego. Yy, na bieżąco funkcjonowanie powiatu, czy, czy samego starostwa, czy jednostek wymaga zmian, przerzucania tych, tych, tych cyferek w tych rubryczkach, co jest bardzo nudne też. I nikt się tym nie interesuje tak naprawdę i to przechodzi praktycznie jednogłośnie. Wiadomo, kluczowe głosowania to czerwcowe głosowanie, raport nad stanem powiatu. Tu pewnie też będzie jednym głosem, bo to jest za blisko od wyborów, ale to nie oznacza, ja też zostałem pięć i pół roku temu wybrany jednym głosem, natomiast potem było dodatkowe pięć jeszcze kwitowało mój, mój ostatni rok, więc ja nie sądzę.
Wszystko przed nami.
Tak.
Panowie, tak na koniec, bo oczywiście będziemy rozmawiać na antenie Radia Victoria jeszcze bardziej szczegółowo o tym, co dzieje się w powiecie łowickim, ale tak na koniec, podsumowując naszą rozmowę, te najpilniejsze sprawy priorytetowe na tę najbliższe, na najbliższą kadencję. Pan starosta.
Podstawową rzeczą jest dokończenie dużej inwestycji, którą chcielibyśmy oddać jeszcze w tym roku i to będzie możliwe. To będzie pewnie jedna z pierwszych rzeczy, którą razem też obejrzymy, czyli sala gimnastyczna w Ekonomiku. Jesteśmy przed przetargami. Pod koniec maja najpóźniej ogłosimy przetarg na kanalizację w muzeum, na jeszcze w muzeum dodatkowe remonty i aplikacja po kolejne środki unijne. Przygotowujemy wniosek dla Ekonomika właśnie, bo to była jedyna szkoła, która w tym, rozmawialiśmy wielokrotnie o tym dużym dofinansowaniu na szkoły, więc to będzie kolejny wniosek złożony po środki unijne i każde konkursy, które po kolei będą wchodzić, to będziemy składać. Mamy przygotowane projekty, które przecież nie wypaliły, jak chociażby budowa Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie. E, Troszeczkę zajmiemy się też e, plażą i, i tymi przystaniami kajakowymi. No jest masa rzeczy, tak.
I jest nad czym pracować. Pan wicestarosta będzie otwarty na potrzeby, na rozmowy, na dialog z mieszkańcami powiatu łowickiego. Jak pan widzi swoją pracę
Zdecydowanie tak. Ja jestem z natury bardzo otwartą osobą, osobą dialogu. Myślę, że właśnie tutaj na dialogu będziemy budować też naszą jakby nową inicjatywę, którą ogłosiliśmy w drugiej turze, to jest Łowicka Wspólnota Samorządowa. Tutaj będziemy zapraszać wójtów z terenu powiatu łowickiego z taką intencją, żeby rozwijać turystykę, tworzyć wspólny i spójny program imprez, wydarzeń kulturalnych i budować wszystko to, co możliwe do budowania wspólnie właśnie, tak żebyśmy sobie nie kolidowali w tym, a, a pomagali. I myślę, że tutaj już jest dobre podłoże do tego, bo już yy, zalążek jest i zaczyn zrobiony, a kolejni wójtowie będą na pewno do tego dołączać i tutaj będziemy tą platformę skrupulatnie budować.
Panowie, bardzo dziękuję za spotkanie i rozmowę. Pan Marcin Kosiorek, starosta łowicki, i pan Krystian Cipiński, wicestarosta łowicki w studiu Radia Victoria. Bardzo dziękuję za to spotkanie i rozmowę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.